Wyszeptana Cicha Noc czy Witaj Jezu Ukochany podzielony na kilkanaście głosów. W Chełmnie odbył się ogólnopolski konkurs kolęd i pastorałek. Ponad 20 chórów zaśpiewało kilkadziesiąt kolęd w nowoczesnych aranżacjach.
Tak brzmi Cicha noc w wykonaniu chóru sceny muzycznej z Gdańska. Zaśpiewanie XIX-wiecznej kolendy w nowej aranżacji to duże wyzwanie. Najważniejszy jest efekt końcowy i reakcja widowni.
Ważne jest to, żeby te emocje przekazać. Oczywiście bardzo duże emocje towarzyszą występowi w ogóle na scenie, dlatego też istotne jest to, żeby w miarę możliwości, jeśli jest to w ogóle możliwe, po prostu się uspokoić, wyciszyć, wtedy wyjść na scenę i patrzeć na dyrygenta.
A liczy się nie tylko brzmienie czy interpretacja utworu, ale nawet to, jak na scenie wyglądają wykonawcy. Aby wszystkie te elementy dopiąć na ostatni guzik, potrzeba dużo czasu, pasji i poświęcenia.
Próby są regularne, to jest najważniejsze, żeby była regularna, systematyczna praca całego zespołu. Także no, przygotowania zajmują, nie ukrywam, bardzo dużo czasu.
A tematyka konkursu, choć wdzięczna i wydawałoby się prosta, to jednak bardzo wymagająca. Najbardziej zgubna jest rutyna i powszechnie znana melodia.
Zdarzają się wpadki, że ktoś tam ma wyuczony jakiś tekst, w tradycji śpiewał go inaczej, a tu w interpretacji, w aranżacji jest jakieś dodatkowe słowo albo go nie ma.
W ósmym ogólnopolskim konkursie kolęd i pastorałek w Chełmnie w tym roku wzięły udział 22 chóry z całej Polski.